No i kolejny odcinek, także dzisiaj trochę o Garrecie znowu. Także zrobiłem i znowu przebudowałem zasilanie na ogniwach litowo-jonowych. Takich o, tych dużych. No, rozwiązałem to inaczej, także siedziałem wczoraj, chyba że no to, to późno siedziałem, dzisiaj jeszcze poprawiam. Poprawiam to wszystko. Także zrobiliśmy, wcześniej było rozwiązane tak, że układ audio brał, yy, bo były inaczej baterie, był minus plus, minus plus, czyli dawało nam yy, większy woltaż. I było to rozwiązane tak, że wzmacniacz audio pobierał yy, zasilanie yy, jedno mniejsze, a cały układ, zasi- cały układ wykrywacza brał napięcie z dwóch, z dwóch baterii. Ale kolega to testował i mówił, że, że, że po prostu jak to, no nie, w sumie nie zakładałem, ale tak się działo, że jedna bateria się szybciej rozładowywała, a układ wzmacniacza audio nie, on pracuje tylko do pewnego woltażu, więc jeśli spadło napięcie zbyt nisko, to wzmacniacz audio od razu przestawał działać, także nie działało. No w sumie działało to fajnie, tylko że nie działał wzmacniacz audio zbyt długo, więc nie dało się później już chodzić. I poza tym wykrywacz normalnie działał na wyższym napięciu, tam chyba osiem woltów. Teraz jest to rozwiązane tak, że jest napięcie trzy siedem cztery dwa wolta po, po naładowaniu. I jest po prostu zwiększona pojemność, bo są dwa ogniwa, teraz jest tak, minus, minus, plus, plus, czyli mamy jedno zasilanie niskie, ale o większej pojemności. A rozwiązałem to tak, bo kombinowałem, żeby zastosować sam układ, sam układ z powerbanka, ale to nie chciało w ogóle działać. Hmm, także rozwiązane jest to trochę inaczej. Tu jest taki mały układ. No, akurat pod kabel U S B. Można sobie dowolnym kablem U S B ładować, czy tam ładowarką od telefonu i te baterie. A tu jest akurat wskaźnik kont- kontroli ładowania, czyli jak się naładuje, to nie będzie mrygać. I zastosowana przetwornica, żebym mógł wyrównać napięcie do sześć sześć jeden wolta. I no i sobie to tak ustawiłem. Także wszystko działa. No tu porobiłem tak fajnie kable, żeby to tam nie przeszkadzało. Koszyk trochę tam przesunąłem, bo wcześniej to trochę było inaczej. To tam też pos, pos, pofrazowałem to wszystko, co było przeszkadzane. Także Można chodzić i ładować. Opcjonalnie można zawsze wyciągnąć baterię i drugi włożyć, także nie ma problemu. No i to na razie taki drugi z prototypów, który zrobiłem, przerobiłem. Na razie taki zostanie, także w miarę to fajnie wygląda. Wszystko się w miarę mieści, także na razie sobie to odłączymy. No jak widzicie, poziom baterii naładowania jest full. Wszystko działa. Regulacja głośności, wszystko działa i tak dalej. Także sprawdzamy. Regulacja głośności. Tutaj trochę w moim jest trochę inny potencjał, więc to trochę gorzej działa niż to, co u kolegi robiłem. Tu jest balans gruntu. Póki co na razie nie będę większych innych modyfikacji robił, jeśli chodzi o jakieś podświetlenia, bo po prostu nie, nie mam jako takiego pomysłu, więc na razie się nie będę w to bawił. Znowu, znowu drugi raz pojedzie, pojedzie ten egzemplarz do kolegi. Musi posprawdzać, co się dzieje z tą płytką, co mu wysłałem. Także potestuję, będzie miał dwie, dwie, dwa garety do dyspozycji, dwieście pięćdziesiąt i trzysta pięćdziesiąt. Także sobie posprawdzę, wyślę mu dwie cewki nowe, małą i dużą, tą El Tornado, i sobie posprawdza, w czym tkwi problem, także już będziemy wiedzieć. No ogólnie jako takich, ja już to kilka razy wspominałem, że między dwieście pięćdziesiątką a trzysta pięćdziesiątką zbyt dużych różnic nie ma, choć trzysta pięćdziesiąt powinna działać lepiej, bo niby firma ją poprawiała, ale z trzysta pięćdziesiątkami się różne dzieją rzeczy. Także coś na pewno tam jest spieprzone przy tych trzysta pięćdziesiątkach. No tu jeszcze zostaje inne kilka takich na, na, na płytce rozwiązań, które będę musiał przetestować kiedyś tam, sprawdzić, jak to wróci. Będę miał znowu do dyspozycji, także chciałem koledze, no, no w sumie robiłem także przed wysłaniem, bo kurier zamówiony, także ma przebudowane zasilanie. No dobra, także kolega mi na pewno zda relację, jak to długo działa i tak dalej, więc zobaczymy. No, żeby ta budowa była tu trochę większa, to wtedy by można by było fajnie potencjometry zbalansować. No ale dobra, także jest jak jest, bo już na przykład gdyby chciał z tyłu zastosować potencjometry przy takim zasilaniu, no to już tu kurczę znowu nie będzie miejsca, także coś było trzeba znowu kombinować.
Także prototyp zasilania działa. Wyślę koledze za wszystkim i zobaczymy, jakie relacje mi zda, bo może wiedział coś więcej. No dobra, także to na tyle. Także zasilanie działa. No i wszystko gra, także zobaczymy, co i jak dalej. No, jeszcze, no w sumie no ja już się ładowałem, także już się nie będę teraz znowu ogniwa ładować. Już nie mryga, tak jak wcześniej. No, no dobra, także wszystko działa. Ja uciekam, także trzymajcie się. No i do kolejnego odcinka.